Decyzją samorządu Miasta i Gminy Olszyna dawna przychodnia Gminnej Służby Zdrowia w Olszynie przy ulicy Wolności 21 została przekazana miejscowym stowarzyszeniom i organizacjom pozarządowym. Uroczyste otwarcie obiektu odbyło się we wtorek 31 maja.
Poprzednia siedziba tych stowarzyszeń to był Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Olszynie, gdzie było to udostępnione zarówno dla Amazonek pomieszczenie, jak i też dla zbowidowców, jak i też dla innych stowarzyszeń. Na dzień dzisiejszy po wyremontowaniu byłego Gminnego Ośrodka Zdrowia te stowarzyszenia mają swoje lokum właśnie w tym obiekcie. Amazonki szczególnie, prawda, jak i abstynenci plus zbowidowcy plus działkowicze są bardzo z tego zadowoleni. No i to napawa nas wielkim optymizmem, że jest ten szacunek taki między tymi stowarzyszeniami, że chcą wspólnie działać, że chcą wspólnie samo się realizować. To jest bardzo ważne, bo każda inicjatywa, która przynosi akceptację w społeczeństwie dla tych stowarzyszeń, jest bardzo ważna, bo to wsparcie zarówno z ich strony, jak i ze strony władz samorządowych jest widoczne gołym okiem. Współpraca również z naszym kościołem parafialnym, z księdzem dziekanem, doktorem Bogusławem Wolańskim upoważnia mnie do tego również, żeby mu serdecznie podziękować, że każdorazowo, ilekroć jest proszony na spotkania, tak jak w przypadku w dniu dzisiejszym poświęcenia tych pomieszczeń poszczególnych dla stowarzyszeń, również jest z nami i również dba o to, ażeby ci wszyscy byli gotowi do współpracy na co dzień, to co powiedziałem wcześniej. Serdecznie im wszystkim gratuluję i bardzo dziękuję, że mogliśmy się w dniu dzisiejszym spotkać na takim uroczystym otwarciu i poświęceniu tych pomieszczeń.
Otwarcie Centrum Organizacji Pozarządowych zostało zainicjowane m.in. przez szefową olszyńskich Amazonek Sabinę Baran.
Przeniesiono nas ze starej siedziby z ulicy Legnickiej 21 na ulicę Wolności 21. Tutaj wyremontowano, to jest wyremontowano te wszystkie tutaj pomieszczenia. To jest stary ośrodek zdrowia, bo mamy nowy wystawiony, wiadomo, że jest. A w starym ośrodku na parterze mieszczą się wszystkie, porobiono nam właśnie to Urząd Miejski Miasta i Gminy Olszyna. Porobiono nam pomieszczenia, gdzie każde stowarzyszenie, czy związek, czy jakaś grupa ma swoje pomieszczenie. No jest to bardzo fajnie. Każdy ma swoją siedzibę. Dzisiaj właśnie mieliśmy otwarcie, gdzie wszystkich oprowadziliśmy po tych pomieszczeniach. Fajnie, że są takie grupy, gdzie można się dogadać. No wiadomo, że tak samo jak Amazonki chcemy być zawsze z kimś, zawsze jakaś współpraca musi być. Mamy jeszcze tutaj pewne zadania takie wspólne, bo mamy wspólny korytarz, czy jeszcze inne, tak? No to też musimy się dogadać, bo bez dogadania nic by nie było. Ale są takie fajne grupy i ci przewodniczący czy prezesi, także na pewno ta współpraca się będzie układała dobrze.
Niebawem każde ze stowarzyszeń otworzy swoje konto na Facebooku, gdzie będzie można śledzić bieżące wydarzenia organizowane przez poszczególne grupy.